Znajomy klientki przypadkowo trafił na mój kanał na YouTubie Emi Hydro Elektro. Klientka się ze mną skontaktowała, a zlecenie dotyczyło wymiany rozdzielnicy C P R z lat osiemdziesiątych w remontowanym bloku z wielkiej płyty. Istniejąca rozdzielnica C P R, centralny punkt rozdziału, została wymieniona na rozdzielnicę metalową firmy Karwasz R N dwudziestoczteromodułowa. Podczas wymiany istniejącej rozdzielnicy zostały przeze mnie zastosowane aparaty modułowe firmy Legrand, zabezpieczenia nadprądowe B sześć do dedykowanych obwodów oświetlenia, B dziesięć do obwodów mieszanych, gniazd i oświetlenia oraz B szesnaście do obwodów takich jak na przykład zmywarka. Jako wyłącznik główny jest tutaj F R sześćdziesięciooamperowy oraz lampka kontrolna pełniąca rolę wskaźnika zasilania. Akuratnie w tej wersji centralnego punktu rozdziału instalacja jest wykonana w taki sposób, że od, z każdego sufitu przychodzi przewód trzyżyłowy do tej C P R oraz od każdego łącznika przechodzi przewód trzyżyłowy do tej C P R. Dlatego w trakcie instalacji nowej rozdzielnicy montuję tak zwane złączki szynowe Z U G cztery milimetry kwadratowe koloru szarego. Są to złączki służące do łączenia przewodów na szynie T H w tablicy rozdzielczej, żeby gdzieś nie chować po bokach szybko złączek wago, tylko żeby zrobić to elegancko, ładnie w miejscu dostępnym połączenia przewodów, na przykład korespondencyjnych. Czasem się zdarza w blokach, że są tak zwane obwody widmo, więc nie wszystkie przewody zostały tutaj przeze mnie podpięte, tylko końcówki zabezpieczone taśmą izolacyjną i schowane w rozdzielnicy. Jak również był tutaj pewien knyw wykonawczy, pewien błąd, dlatego że jeszcze wcześniejsza ekipa, która remontowała mieszkanie, zastosowała przewody sterownicze trzy razy jeden milimetr kwadratowego w lince, zastosowane na przykład do zasilenia obwodów pralki czy zmywarki, co jest tragicznym błędem, ale tej sytuacji już nie dało się uratować, bo ściany były wyszpachlowane.
I na pojawiające się pytanie, czy tutaj stosuję wyłączniki różnicowo-prądowe, ale niejako jest to instalacja w wykonaniu dwużyłowym, z niewielkimi wyjątkami, ale trzeba ją traktować jako instalację dwużyłową. A w takim wypadku nie stosuje się wyłączników różnicowych, dlatego że jest to zwyczajnie nie ten układ sieci. Wszystko zależy też od materiału żyły, od przekroju tej żyły, czy na przykład przekrój i materiał żyły dałby odpowiedni wynik podczas pomiaru instalacji elektrycznej. Tutaj mogłoby być to wątpliwe, dlatego że instalacja była w większości wykonana przewodami półtora milimetra kwadratowego w stanie oryginalnym z lat osiemdziesiątych oraz wewnętrzna linia zasilająca aluminiowa o przekroju dwa razy cztery milimetra kwadratowego aluminium. I w takim wypadku wyłącznik różnicowo-prądowy mógłby mieć problem z prawidłowym działaniem, zwłaszcza że jest to czwarte piętro w tym wypadku, ostatnie piętro w bloku, więc no mogłyby być problemy, żeby ten wyłącznik różnicowo-prądowy działał poprawnie. Dlatego i również ze względu na układ sieci nie został tutaj zamontowany. Jest to pełna wersja filmu z wymiany rozdzielnicy. Jeżeli jesteście widzowie zainteresowani krótszą wersją, zapraszam na wcześniejszy film w shortach na YouTubie Emiele Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro.